Załóż swoje okulary.
Załóż swoje okulary,
Bo będę tańczyć w płomieniach.
bo będę tańczyć w płomieniach.
Musimy koniecznie opowiedzieć o tej scenie z kozą, bo tutaj akurat sceny z kozą może celowo się nie pojawiła, ale my zrobimy, żeby była. Moi drodzy, oto drużyna, która wygrała tegoroczną pierwszą w ogóle w Polsce odsłonę konkursu forty-eight Hour Film Project, a więc grupa twórcza, jak się określacie, tutaj jak rozumiem nieformalnie. Piotr Grabowski, Piotr Krzemieniewski, Filip Kuncewicz, Magda Lamparska, Jarek Witaszczyk w kolejności pozmienianej. Witam was gorąco na poziomie dwa zero. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry. Cześć, witamy.
Producent najbliżej mnie, więc od razu zapytam producenta o to, jak w ogóle się to stało, że grupa twórcza w konkursie wzięła udział i czy wyście się wszyscy znali wcześniej, czy to była taka ad hoc, czterdzieści osiem godzin inicjatywa i robimy.
Musisz dać mi szansę, bo cała grupa twórcza to czternaście osób.
To jest reprezentacja, dobrze, godna zresztą.
Nie, no tak, na tyle pozwoliła telewizja.
<laughs> Pozwalam na więcej, bo nasze studio jest troszkę mniejsze, ale...
Natomiast tak, Jacek Szymański reżyserował, Arek odpowiadał za obraz, wspólnie realizowali ten obraz. Jola Szymańska wspaniale, wspaniale zadbała o stroje. Jola Stefańska, tak, jestem trochę...
Ja polecam zobaczyć listę płac po prostu po filmie, który u nas.
A będzie? Tak.
Tak?
Lista płac naszego programu na pewno.
Nie, film.
<laughs> Jeśli chodzi o grupę twórczą, ale skupmy się na tym, jak robiliście ten film, bo to jest dla mnie najważniejsze. Wiadomo, że ludzie oczywiście, że ekipa profesjonalna i to jest taka rzecz dosyć ciekawa dla mnie. Wy jesteście profesjonalnymi aktorami wszyscy. Dlaczego w ogóle się włączyliście w robienie takiego wariactwa jak film w czterdzieści osiem godzin? Zadzwonili do was i
Dlatego, że to jest
Są fajne rzeczy po prostu.
powiedzieli, zróbcie.
To są fajne
świetne
Nie dała mi szansy.
sprawy.
doświadczenie zawodowe po prostu i to nawet te, to, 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 że nas zmuszono do takiego tempa pracy, że w czterdzieści osiem godzin rzeczywiście my na planie musieliśmy jakby zrealizować, mówię o aktorach, swoje zadania w dużo mniej godzin, ponieważ postprodukcja zajmowała dużo czasu również,
Przygotowanie.
Ale tak naprawdę to był taki trochę skok na główkę, bo jakby wieczorem w piątek nie znaliśmy jeszcze scenariusza, nie
więc nie znaliśmy ekipy.
Nie znaliście też siebie chyba jakoś szczególnie, nie pracowaliście ze sobą wcześniej.
znaliśmy ekipy. Absolutnie, nie,
Nie, nie
To jest
nie, nie. Jakby
zdarzyło się, nie zdarzyło się.
fenomen.
poznaliśmy się w sobotę rano i dzień dobry, dzień dobry, to może ja przeczytam scenariusz, okej, aha.
<laughs> Pobraliśmy się.
Zaprzyjaźniliśmy.
Więc jakby to była cały czas jakaś taka praca niewiadoma i to też jest jakiś, w jakiś sposób bardzo twórcze, więc
Dokładnie.
Tak, z, z, aktorsko tak, my się spotkaliśmy w sobotę rano o jedenastej, tak, o dziewiętnastej, o dwudziestej byliśmy już po zdjęciach w zasadzie, więc
o dwudziestej pierwszej.
Tylko bardzo taki szybki plan zdjęciowy, trzeba przyznać,
dwudziestej pierwszej jakoś tak.
Tak, tak, tak.
tak? To po prostu trzeba było się streszczać.
Tak, no, no szybciutko. Ja byłem w tej komfortowej sytuacji, że brałem udział w, w tworzeniu, współtworzyłem scenariusz, więc y, wiedziałem, co mnie czeka następnego dnia.
Mhm.
Oni rzeczywiście
My nie.
Wyszli i zrobili.
wjechali.
A propos scenariusza, on powstał w sześć godzin. Ja czytałam, żeście się tam śmiali, uśmiechali, radowali. W sześć godzin powstał scenariusz i potem, rozumiem, szybka realizacja. Pytanie do kompozytora, bo wy, rozumiem, czy wy wiedzieliście od razu, że będzie to musical do zrobienia i ty miałeś przygotowane już w ogóle wszystko, partytury porozpisywane, czy też ciach, robimy?
Wiesz co, to właśnie była taka sytuacja, w której mogło być wszystko. Więc przygotowanie wcześniej muzyki, tak, przygotowanie muzyki wcześniej odpadało tak samo jak przygotowanie planu ze względu na rekwizyty i na linijkę tekstu.
Bo nie wiedzieliście, jaki gatunek wylosujecie, no tak. Ale były super te rekwizyty, no takie po prostu oldschoolowe. Skąd się bierze takie okulary na przykład genialne, tak szybko można je
No to już nasza pani
To trzeba, to trzeba zapytać
załatwić.
charakteryzatorka, która jakby
Joli, tak.
Aha.
o to zadbała.
Wiesz co, a propos tej muzyki, no to była taka sytuacja dosyć e, typowa dla branży, czyli wszystko na wczoraj.
Czy nie było to dla was zaskoczenie, rozumiem? Po prostu pracowaliście w swoim normalnym otoczeniu filmowym.
Ale muzyka bardzo nam, bardzo nam pomogła na planie, dlatego że ona pojawiała się w trakcie jakby kręcenia jednej sceny. Filip pisał u siebie w studio
I wysyłał,
Na bieżąco, na
kolejną scenę
nie?
bieżąco.
i wysyłał na bieżąco. Myśmy dostawali tą muzykę i wchodziliśmy, ponieważ musical, my wchodziliśmy w klimat każdej sceny dzięki tej muzyce, bo ona
Tak.
Mhm.
wprowadzała nas naprawdę w świetny rytm tych scen i tak
I można to było
I przed
dalej.
zagrać, jasne.
każdą sceną zawsze jakby y, słuchaliśmy muzyki,
Tak, tak. Odsłuchiwaliśmy tak.
Żeby zagrać,
I był ten moment,
y, potem ona
jasne.
kiedy właśnie, żeby wejść, tak?
dyktowała nas tak naprawdę i te postaci, które graliśmy.
Znów pytanie do człowieka, który czuwał nad całością, bo potem montaż, tak? Montaż to jednak jest coś, co zabiera trochę czasu. czterdzieści osiem godzin to już trochę zabrali na granie, zabrali na komponowanie muzyki, wyrobiliście się z takim szybkim montażem.
Dobrze zaplanowane zdjęcia to nie jest problem z montażem. Montaż był krótki, my spokojnie od wpół do trzeciej poszliśmy spać i jeszcze następnego dnia zrobiliśmy realizację kozy.
Tak, dokrętkę, tak.
Yy, fragmentu z kozą, bo chcieliśmy jakby zasygnalizować, że to jest bardzo ważny dla nas temat.
A dlaczego dla was jest ważna koza?
No i właśnie to jest taka, taka niespodzianka, niech zostanie niedopowiedziana, jak to mówi nasz reżyser.
Takie niejasne, niech to tak.
Mhm.
Wkrótce, wkrótce więcej o tej kozie, ale ja muszę, muszę powiedzieć rzeczywiście, że tak jak mówi nasz, powiedział na, nasz scenarzysta który czuwał nad tym, jakby, jakby pilnował, dyscyplinował nas Robert Trojanowski, gdybyśmy mieli więcej czasu, no to mógłby nie powstać taki scenariusz, bo za
Będzie kontynuacja.
Aha.
dużo zabawy przy tym nastąpiło.
Jasne.
Generalnie to jest tak, że chyba uwolniliśmy wszystkie pozytywne emocje, których nie mieliśmy szansy uwolnić wcześniej.
I one się przeniosły na ekran.
Tak.
I teraz zrobicie po prostu rewolucję w polskim kinie, bo pokazaliście twórcom polskim, że można się spiąć w czterdzieści osiem godzin, zrobić naprawdę dobry film, więc teraz nie zazdroszczę wam, jak wyjdziecie na ulicę i spotkacie jakichś kolegów z branży, może być ciężko. Trzymam kciuki bardzo mocno za spotkanie kolejnej grupy twórczej w tym gronie, bo wiem, że nie znaliście się wcześniej, ale pewnie będziecie razem tworzyć. No i czekam na tę kozę, dobra?
No miejmy nadzieję.
Mam nadzieję, że szybko się pojawi koza.
Jarek, tak?
Jarek.
No.
Tak, dobrze, już znamy się.
No to świetnie, do zobaczenia. Bardzo wam dziękuję za spotkanie na poziomie dwa zero.
Dziękujemy.
Zwycięzcy pierwszej odsłony forty-eight Hour Film Project Warsaw, którzy wędrują do Stanów, a potem wędrują może do Cannes.